Cześć. Dzisiaj chciałbym zabrać Was w podróż do roku 1999, gdy siły NATO rozpoczęły operację Allied Force przeciwko siłom Federacyjnej Republiki Jugosławii. Zanim przejdziemy do tematu, chciałbym nieśmiało zauważyć, że podchodzę do tego wątku po raz enty i zabieram się za to jak pies do jeża i pewnie to widać. Z góry przepraszam więc za wszelkie niedogodności. Natomiast zanim przejdziemy do meritum, kilka wyjaśnień. Po pierwsze, wątek, który będzie tutaj dosyć istotny, to kwestia tego, że będę w materiale używał wymiennie określeń Jugosławia, Serbia, jak również przymiotników jugosłowiański czy serbski, gdyż formalnie Jugosławia przestała istnieć dopiero w 2006 roku. Wcześniej, w latach 1993-2003, nazwa Jugosławia była zarezerwowana dla Federacji Serbii i Czarnogóry, która w latach 2003-2006 stała się konfederacją tych państw, a później się rozpadła. Sprawa druga, o której chciałbym powiedzieć, to nie zamierzam tutaj wdawać się w tematy polityczne, jak oceniam naloty NATO, jak oceniam działania NATO, czy Serbowie mieli prawa do Kosowa, czy nie mieli. To jest temat na inną dyskusję, w myślę innym miejscu. Operacja Allied Force rozpoczęła się po ostrzeżeniach kierowanych w 1998 roku przez NATO do prezydenta Serbii Slobodana Miloševicia, od którego oczekiwano wycofania wojsk serbskich z Kosowa. Jednym z elementów działań bojowych w ramach operacji było zgromadzenie sporych sił lotniczych, w skład których weszło m.in. 15 samolotów F-15C z 493 Dywizjonu Myśliwskiego, wchodzącego w skład 48 Skrzydła Myśliwskiego, stacjonującego w bazie RAF Lakenheath. Samoloty zostały wysłane do bazy Aviano we Włoszech, skąd miały wykonywać zadania CAP, czyli Combat Air Patrol, bojowe patrole powietrzne, oraz misje OCA, czyli Offensive Counter Air, polegające na przeprowadzeniu ataków na bazy lotnicze nieprzyjaciela w celu powstrzymania jego sił lotniczych przed wykonywaniem operacji bojowych. Według założeń operacji Allied Force działania NATO miały mieć początkowo charakter odstraszający, a dopiero później, kiedy już ta obecność samolotów NATO byłaby dosyć widoczna dla przeciwnika, czyli dla Serbów, sprzymierzeni mieli przejść do ofensywy i wyłączyć ich lotniska z możliwości operowania. Operacja zaczęła się 24 marca 1999 roku po przebazowaniu do włoskiej bazy Aviano trudno wykrywalnych samolotów uderzeniowych F-117 Nighthawk. Stacjonujący wcześniej w Aviano 493 Dywizjon Myśliwski z 48 Skrzydła Myśliwskiego został przeniesiony do bazy Cervina, również położonej we Włoszech.
Sytuacja w powietrzu przedstawiała się bardzo korzystnie dla sił NATO, które mogło rzucić do walki dziesiątki nowoczesnych myśliwców F-15, F-16, a także najnowszych maszyn o utrudnionej wykrywalności, wśród których można wymienić B-2 Spirit i F-117 Nighthawk. Przeciwko siłom NATO Jugosłowianie mogli rzucić co najwyżej kilkanaście migów 29, które przynajmniej w teorii mogły nawiązać równorzędną walkę z amerykańskimi maszynami. Reszta jugosłowiańskiej floty, złożonej m.in. z migów 21, nie mogła nawet równać się z maszynami koalicji i pamiętajmy o tym, że mówimy tutaj o tych najlepszych samolotach, a nie wspominam o tych konstrukcjach jugosłowiańskich typu Soko Galeb i tym podobnych maszyn, które były wykorzystywane do szkolenia i do tej pory latają w lotnictwie serbskim. W pierwszym dniu walk główny ciężar walk z jugosłowiańskim lotnictwem spadł na pilotów 493 Dywizjonu. W ramach pierwszej misji przeprowadzonej 24 marca 1999 roku nad Jugosławią do akcji skierowano 4 myśliwce F-15C. Klucz otrzymał kryptonim Nóż i miał za zadanie przeprowadzenie uderzenia na serbskie lotniska, których wyłączenie z użytkowania stanowiło pierwszy krok do rozpoczęcia operacji bojowych nad Jugosławią. Drugim krokiem było sparaliżowanie serbskich stacji radarowych. Właśnie takie zadania otrzymał Klucz z 493 Dywizjonu. Dowódcą Klucza był wówczas Robert Cricket Runner, który kilka miesięcy wcześniej dołączył do 493 Dywizjonu, nazywanego Ponurymi Żniwiarzami. Runner nie odegrał zbyt dużej roli podczas tej konkretnej misji. Jego skrzydłowym był K-Bob, czyli Antony Swaney. Drugą parę tworzyli Cesar Rico Rodriguez oraz Dziki Bill Denim. Wśród wszystkich uczestników operacji najbardziej doświadczonym pilotem był wówczas Rico, który miał za sobą strącenie dwóch irackich migów. W zasadzie trudno mówić o strąceniu, ponieważ pierwszym sukcesem Ricka było zniszczenie irackiego MiGa-29 na ziemi i miało to miejsce 19 stycznia 1991 roku. Drugim sukcesem, który odniósł, było zestrzelenie MiGa-23. Ten padł łupem Ricka tydzień później, czyli 26 stycznia. Nad Jugosławią Rodriguez dopisał do swojego konta jednego MiGa-29, no i tym razem to była walka powietrzna. Początkowo nic nie zapowiadało, że lot zakończy się spotkaniem z nieprzyjacielem. W czasie, gdy amerykańskie zgrupowanie opuszczało bazy we Włoszech, piloci byli rozleniwieni. Część z nich wspominało potem, że zamiast skupić się na pilotowaniu, woleli podziwiać widoki.
Dopiero podczas wchodzenia w obszar docelowy Rodriguez zauważył samolot jugosłowiański, który szybko wylądował, nim amerykańskie myśliwce zdążyły go zaatakować. Krótko potem na lotnisko poleciały bomby, więc możliwe, że pilot jugosłowiański nie zdążył ukryć swojego myśliwca w zabezpieczonym przed bombardowaniem hangarze. Po ataku Klucz kontynuował lot na północ. Na czoło wysunęli się Rodriguez i Dziki Bill, podczas gdy Krykiet i K-Bob patrolowali przestrzeń nad Czarnogórą. Zadaniem pary Rodrigueza było patrolowanie między Belgradem a Kosowem. Rico wykrył cel, który po opuszczeniu lotniska w Kosowie skierował się na północ i pozostawał na niewielkiej wysokości. Później pojawił się na południowym zachodzie i zaczął się wznosić. Wówczas Amerykanie nawiązali kontakt z samolotami AWACS w celu potwierdzenia tożsamości celu. MiG-29 został wykryty i namierzony o godzinie 19:09 na wysokości 6000 stóp, 40 stopni i 62 mile od maszyny Rodrigueza. AWACS nie potrafił jednoznacznie określić tożsamości celu. Chwilę potem Amerykanie utracili namiar. 3 minuty później Rodriguez zdołał ponownie namierzyć serbską maszynę. AWACS o 19:12 i 36 sekund nadal nie potrafił zidentyfikować celu, ale sekundę później Rodriguez otrzymał potwierdzenie, że jest to MiG-29. Rodriguez odrzucił zbiorniki podskrzydłowe, wszedł na 33 tysiące stóp i przyspieszył do 1,4 Macha. O 19:13 i 27 sekund Rodriguez wystrzelił pierwszy pocisk AIM-120, który prawidłowo zszedł z szyny i ruszył w pościg za celem. O 19:14 i 6 sekund nastąpiła wielka eksplozja, którą amerykański pilot wspominał dosyć ciekawie. Mówił, że wyglądało to, jakby na kilku ustawionych obok siebie boiskach piłkarskich w jednym momencie zapalono światło. Dodawał też, że przechwycenie miało miejsce nad zachodnimi górami Kosowa, które wciąż były pokryte śniegiem. Odbicie eksplozji od śniegu sprawiało, że goście biorący udział w uderzeniach daleko na południu Czarnogóry zastanawiali się, w cośmy do diabła uderzyli. Ponurzy żniwiarze z 493 Dywizjonu nie skończyli jeszcze polowania. Krótko po nożu w powietrzu znalazł się klucz noszący kryptonim Edge, co można przetłumaczyć jako krawędź. W locie uczestniczył m.in. kapitan Mike Dozer Schauer, który leciał na F-15C z numerem seryjnym 86 159. Schauer urodził się w lutym 1968 roku w Bradenton na Florydzie. Po zakończeniu kariery wojskowej pracował jako pilot dla znanej firmy FedEx, a później rozpoczął karierę polityczną. Obecnie jest członkiem Senatu Stanowego na Alasce, w którym zasiada z ramienia Partii Republikańskiej. Podczas swojej służby w US Army, w zasadzie nie w US Army Air Force, bo to jest nazwa historyczna, tylko w US Air Force, mój błąd, latał na m.in. F-15 i F-22 Raptor. Zanim jednak Schauer zamienił fotel pilota myśliwca na mniej komfortowe miejsce w Senacie, udało mu się posłać na ziemię jednego jugosłowiańskiego MiGa-29. Było to 24 czerwca. O godzinie 22 czasu miejscowego Schauer zauważył kontakt radarowy potwierdzony przez samoloty AWACS. Okazało się, że jugosłowiański MiG startował z lotniska Batajnica niedaleko Belgradu. Po nawiązaniu kontaktu Schauer wystrzelił dwa Amramy. Pociski wystrzelono z dosyć dużej odległości i najprawdopodobniej zostały one wymanewrowane przez jugosłowiańskiego pilota albo ich sygnał został jakoś zakłócony. Trzeci pocisk odpalony przez Amerykanina trafił cel. Schauer znajdował się wówczas znacznie bliżej MiGa-29, co również nie pozostawało bez znaczenia. Trzeba powiedzieć sobie otwarcie, że jugosłowiańskie lotnictwo nie miało szans w walce z siłami NATO, które dosłownie zasłoniło niebo nad Serbią. Piloci spod znaku Białych Gwiazd polowali na jugosłowiańskich pilotów jak na indyki. Straty zadane wówczas przez siły NATO lotnictwu serbskiemu do dnia dzisiejszego mają spory wpływ na postrzeganie świata przez Serbów. Można tutaj wspomnieć chociażby o piosence Crni Bombarderi Rukowulowicia, on się bodajże tak nazywa. Kilka lat temu jeden z serbskich pilotów na łamach zachodniego serwisu zadeklarował, że to właśnie on zestrzelił słynny amerykański samolot F-117 Nighthawk, którego zniszczenie zazwyczaj przypisywane jest obronie przeciwlotniczej i zestawom Newa. Podpułkownik Gvozden Djukić powiedział: Poczułem się jak Indianin, który właśnie zdobył skalp. No niestety, podobnie jak w przypadku walki Indian z bladymi twarzami, ostatecznie zwyciężyli podwładni Wielkiego Białego Ojca z Waszyngtonu. No cóż, z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że tematyka serbsko-jugosłowiańsko-bałkańska okazała się dla Państwa choć trochę interesująca. Jeśli będzie taka wola, to będziemy wracać do tego tematu, tym bardziej, że przy okazji operacji NATO w Jugosławii pojawiło się wiele ciekawych lotniczych wątków, w tym także związanych z polskim przemysłem lotniczym. A zatem mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale. Proszę dać znać w komentarzu, czy Wam się ten temat podoba.
Zanim jednak Państwa pożegnam, zachęcam do wspierania kanału. Aby to zrobić, warto zasubskrybować kanał, a także kliknąć w dzwoneczek, dzięki któremu będziecie Państwo na bieżąco informowani o każdym nowym filmie, który będzie pojawiał się na kanale. Od pewnego czasu filmy pojawiają się codziennie, ale nie wiem, czy uda mi się to tempo utrzymać. To klikanie w dzwoneczek jest dosyć istotne, ponieważ YouTube dosyć mocno obcina zasięgi. Zachęcam także do pisania komentarzy i zostawiania lajków pod filmami, przy czym zaznaczam, że komentarze są moderowane i muszą być zaakceptowane przez moderatora, więc jeśli nie pojawią się od razu i nie widzicie ich od razu, bo na przykład moderator nie siedzi cały dzień przed komputerem, no to też się nie zdziwcie. Warto także wesprzeć kanał poprzez zakup wirtualnej kawy. Aby to zrobić, wystarczy wejść w link znajdujący się w opisie filmu i tam przejdziecie już Państwo na stronę, gdzie będzie można dokonać przelewu. W opisie znajdziecie także informacje na temat zbiórki prowadzonej przez Fundację Krwinka na rzecz 17-latka z Łodzi, Emila Misiurka, który zmaga się z rakiem. Mam nadzieję, że znajdą się tu osoby, które udzielą mu wsparcia w jego walce z chorobą. Z mojej strony to już wszystko. Zachęcam do zapoznania się z pozostałymi filmami na kanale. Trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego. Cześć.